Cześć Wam z tej strony i to jest pierwszy odcinek z wymyślonymi krajami. Możemy zaczynać. Dzisiejszym naszym pierwszym krajem jest Wielkie Cesarstwo Grzegorza. Tak. Inaczej można powiedzieć Wielkie Cesarstwo Grzegoskie, ale lećmy. Dobra. Skrót to jest Grzegorz, wiadomo. Stolica Grześ, która się znajduje mniej więcej o tutaj. O, tak, tutaj. Tak. Dobra. Waluta to jest gres, to jest jego znaczek. Pokażę, jak wygląda ta waluta. Oczywiście to banknoty, czyli gres, a tutaj są monety, sirsy. No dobra, lecimy dalej. Ludność to jest 126 milionów ludzi. Wyobrażacie sobie to? To jest bardzo dużo ludzi. Flaga, wiadomo, czarny to oznacza silny kraj, a czerwony to oznacza wolność. To jest herb, czyli czarny orzeł. Country ball. Mam jeszcze innego country balla, więc pokażę wam. O ten. No, tak. Dostępna komunikacja. S-Bahna, wiadomo, która jest w Niemczech. Metro, które jest w sumie w Polsce. Ale mam metro. Najszybszy pociąg, czyli ekspres. No i oczywiście autobus. No. Okej. Hymn to jest... O, popatrzcie, nawet w moim języku. Widzicie, Nov Żole Frenesien. Tak. To oznacza niech żyj ojczyzno. Okej, lecimy dalej. Język grzegorski, góry paparskie, które się znajdują tam. Już pokazuję, gdzie się znajdują góry paparskie. O, tu, tu. O, no, tak. Okej, lecimy dalej. Jedynym moje morze jest Morze Grzegoskie, które się znajduje o tutaj. Tak. I one się rozciąga aż do końca tej wysepki. No, okej. No oczywiście mam ocean. Ocean Grzegorski, który znajduje się o tutaj. Tak.
Dostępne telefony to jest Samsung, mój wymyślony telefon Olfen, który wygląda tak. No, tak. Ich jest więcej, ale nie chcę pokazywać. LG, Nokia, iPhone, Huawei, no oczywiście mój drugi wymyślony telefon Vero, który wygląda tak. Między innymi tak wygląda Vero. Tak. Podział administracyjny to jest 18 landów, czyli prościej mówiąc województwa. No i one są tak poukładane. Nie żartuję, to są moje województwa. Jak chcecie, to zatrzymajcie sobie filmik i sprawdźcie, jak się nazywają. Kraj słynie z miłości, czarnego orła, czyli ten orzeł, który jest na herbie. I jeszcze z frytek McDonalda. <laughs> Dobra, militaria. 10 tysięcy żołnierzy, 20 okrętów, 50 samolotów i 100 czołgów. Lecimy dalej. Przyjaciele to jest Niemcy, Polska, Rosja, Szwecja. Ich jest więcej, ale tylko dałem cztery. Wrogowie to jest SRR, Trzecia Rzesza, Druga Rzesza, Cesarstwo Krzyżackie. Najważniejsze zdarzenia w historii to 662 rok, chrzest Grzegorza. 859 rok, walka Wielka Republika Ludowa, no to była pierwsza nazwa mojego kraju wtedy. No, z Imperium Operskie. 1300 rok, wojna Grzegorz, Grzegorz, to wtedy już miałem taką nazwę, wiecie. Cesarstwo Krzyżackie, no tak. 1921 rok, walka z SRS, SRS, tak, to jest mój zmyślony kraj, tak. No i 2019 rok i 2018. 2018 był najszybszy pociąg, czyli Ekspres, a 2019 rok po prostu zaświętowaliśmy wolność i niepodległość. A i zapomniałam wam powiedzieć, że moja historia wygląda tak. Czekajcie. O, tak. Tak wygląda moja historia. Zatrzymajcie sobie filmik i sprawdźcie. No i jeszcze z tyłu.
Sport. Sport narodowy to jest piłka nożna. Tylko tutaj napisałem sobie. Dobra. Tutaj są takie występowe. To są cztery wymienione sporty, które są w moim kraju. No tak, w moim kraju. PN to znaczy piłka nożna oczywiście. Pamiętajcie. Grześ Legia, Kuba Loto, Kuba Loto, tak. Szczersko, Koszo, Olsko, Ocean. <laughs> No wiem, Ocean to ma Olsko, ale to jest tylko nazwa piłki nożnej ich ligi, tak. Popularni ludzie to jest Emma Kowalczyk z miasta QB i ona jest królową, tak. Grzegorz Pałka, czyli prezydent i tworzyciel gier, między innymi Lego Minecraft i Gadający Grzegorz itp. No, nie chciało mi się wymieniać wszystkich. Karol Nawrot, prezydent Olska. Okej, długość życia. Długość życia. Mężczyzna 100 lat, no i kobieta tak samo. Zarabiane pieniądze. No, 7 dni zarobisz 22 gresy i 6 sirsów. 14 dni. 99 gresów i 2 sirsy. Jeden miesiąc 600 gresów i 3 sirsy. 3 miesiące 2000 gres i 5 sirsów. 6 miesięcy milion gresów i 4 sirsy. I oczywiście 8 miesięcy miliard gresów i 1 sirs. No i ostatnie sklepy, które nie występują w Grzegorzu. To jest Żabka, no i Auchan. Tak. I trzeba do Auchana jechać do Francji lub tam do Polski. A do Żabki trzeba jechać normalnie do Polski. Dobra, no to może wystarczy na dziś. Więc pa! Umc, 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 um, um, um.